Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmichdao, no i w dzisiejszym odcinku omówimy sobie kolejne zwiastuny nowego sezonu drugiego. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie omówimy sobie temat kolejnych zwiastunów nowego sezonu drugiego, jakie pojawiły się w ostatnich dniach, ponieważ zdradziły one nam mnóstwo ciekawych rzeczy, w tym co ciekawe nową datę startu sezonu, nowego skina z karnetu, nowe motory, jakie pojawią się w grze, a do tego dostaliśmy pierwsze zdjęcia z nowego sezonu. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi. No i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. No a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 V-dolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj 300 V-dolców w formie prezentów w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie 16:35, no a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, teoretycznie dzisiaj 8 czy tamtego 9 marca miał zostać wprowadzony długo wyczekiwany przez chyba wszystkich graczy nowy sezon drugi, lecz jak się okazuje, według najnowszych informacji jego data startu została właśnie zmieniona. Dokładnie wczoraj około godziny 16 w internecie pojawił się pierwszy tak naprawdę oficjalny zwiastun na profilu Fortnite'a i miał opis wykonany z precyzją, przygotuj się na Fortnite Mega, a niżej została podana data i jest tam dokładnie 10 marzec. No i ja wam osobiście powiem, że jest to trochę dziwne, ponieważ jeszcze kilka dni temu polskie konto Fortnite'a, jak i to oficjalne ich konto informowało nas, że sezon zostaje przyspieszony z 10 marca do 8 marca, czyli do dzisiaj, a teraz nagle pojawiają się informacje, że znów on jest tego 10 marca. Informacja ta została potwierdzona nawet przez wszystkich likerów na Twitterze, którzy dali znać, że nowy sezon drugi rozdziału czwartego startuje dokładnie 10 marca o godzinie prawdopodobnie 8 rano naszego czasu polskiego i jest to już ta oficjalna, ostateczna data jego startu w grze. Co jednak ciekawe, data startu nowego sezonu drugiego to nie jedyna ciekawa informacja, jaką otrzymali gracze w najnowszym zwiastunie, ponieważ dostaliśmy tak naprawdę 6 zwiastunów, lecz no teraz pozostańmy sobie przy tym z tą datą i ma on dodatkowe takie oto zdjęcie. Na samym zdjęciu została przedstawiona nowa postać, którą co ciekawe znają wszyscy bardzo dobrze i na 100% jest to skin tej jaszczurki, którą przedstawiłem wam na ostatnich wyciekach karnetu bojowego i sama skórka wygląda jak widać o milion razy lepiej niż na tym zdjęciu z tej oto ankiety. Tak jak wam właśnie mówiłem, sam jaszczur w grze po wprowadzeniu będzie wyglądał totalnie inaczej niż to na tym zdjęciu początkowym i sami możecie sobie teraz porównać obydwie postacie i ta z tego nowego zwiastunu wygląda naprawdę o wiele bardziej kozacko. Sam zwiastun poza tym, że przedstawił nam skina karnetu bojowego, dodatkowo przedstawił nam wgląd na jedną z pierwszych miejscówek na wyspie nowego sezonu drugiego i jest to fragment jakiegoś nowoczesnego pomieszczenia, co widać przykładowo po neonie i całym umeblowaniu, które widoczne jest w tle. Jest to naprawdę ważna informacja, ponieważ automatycznie w tym momencie Fortnite potwierdził, że nowy sezon będzie o klimacie futurystycznym i teraz brakuje nam tylko potwierdzenia co do klimatu Japonii, lecz sam skin już do tego nawiązuje. No i tutaj dodam, że dzisiaj o godzinie 16 lub lekko po 16 powinien pojawić się kolejny zwiastun nowego sezonu drugiego i jego omówienie będzie wklejone dodatkowo na sam początek filmu i tam dostaniecie jego omówienie, a to nie koniec zwiastunów, jakie otrzymaliśmy w temacie nowego sezonu drugiego. Ponieważ Fortnite, poza tym, że dał nam zwiastuny na swoim profilu na Twitterze, postanowił, że kolejną część zwiastunów sezonu drugiego wstawi nam na swojego Instagrama i to właśnie w tamtym miejscu znajdziemy pozostałe 5 zwiastunów, które coś nam po prostu zdradzają. Na samym początku zaczniemy sobie od samego profilu na Instagramie Fortnite'a, ponieważ już po wejściu jest ułożona specjalna układanka dla graczy z trzech nowych zdjęć, która prezentuje fragment tego samego zwiastunu co na Twitterze, tylko tutaj jest jeszcze napis dodatkowy o nazwie Grzmot. Jest to nazwa, która w jakiś sposób jest ważna dla nowego sezonu i na pewno z nią będzie on powiązany, tym bardziej, że został on przedstawiony na głównym zwiastunie na Instagramie i może być to nawiązanie do tej szczeliny, która jest obecnie w grze. No i niestety tego jednak teraz się nie dowiemy, ponieważ nikt jeszcze nie dał informacji, o co z tym dokładnie chodzi i na pewno nie jest to nazwa sezonu, przynajmniej tak mi się wydaje, bo nawet w każdym poście na zwiastunie dodają oni hashtag Fortnite Mega i to właśnie to jest jego nazwa. Co jednak ciekawe, teraz musimy sobie przejść na poszczególne kafelki z tymi zdjęciami na Instagramie od Fortnite'a, ponieważ poza tym, że dają one ukryty przekaz po samym wejściu na profil, po kliknięciu w każde z nich są tam oczywiście dodatkowe zdjęcia. Zaczynając od strony prawej, zaraz pod tym głównym kafelkiem jest ukryte zdjęcie, które przedstawia nowe graffiti jaszczura, o którym mówiłem wam chwilę temu i jest to raczej na pewno jedna z nowych przedmiotów, jaki będzie dostępny w nowym karnecie bojowym. Co też ważne w tym wszystkim, to tutaj znów mamy takie małe potwierdzenie naszego motywu nowoczesności, bo na graffiti jest widoczne takie jakby miasto, które unosi się z nad tego napisu i to właśnie tak będzie wyglądał sezon drugi, ale to nie koniec zwiastunów w jego temacie. Ponieważ teraz musimy sobie przejść do tej środkowej kafelki, która przedstawia nam ten napis grzmot i zaraz pod tą kafelką jest ukryty pierwszy przedmiot nowego karnetu bojowego i jak sami możecie zobaczyć, jest to kilof od tego jaszczura. Do tego wszystkiego wiemy też, na jakim dokładnie poziomie będzie skin tej jaszczurki, do czego zaraz sobie przejdziemy, bo niedawno wyciekło jedno zdjęcie z karnetu bojowego i wracając do zwiastunów, to teraz musimy sobie przejść do tej ostatniej kafelki. W tamtym miejscu po wejściu gracze mogą zobaczyć aż dwa osobne zdjęcia, które tak naprawdę przedstawiają jeden przedmiot i jak sami możecie zobaczyć na zdjęciu został przedstawiony no niby futurystyczny motor, ale no niestety nie jest to ten futurystyczny motor. Początkowo po wprowadzeniu tego zwiastunu gracze myśleli, że jest to ten tak zwany z wycieków futurystyczny motor, jaki miał pojawić się na wyspie, jednakże okazało się, że sam motor ze zdjęcia jest motorem, który jest przedmiotem od samego jaszczura. Tutaj jeszcze chwilka i jak coś, to sam motor może być też tym futurystycznym motorem, bo twórcy gry tak naprawdę mogli go dodać do karnetu bojowego jako lotnia i jako motor na wyspie, ale nie wydaje mi się i mówię o tym, bo są takie teorie teraz na Twitterze. A dokładniej jest to jego lotnia, którą gracze będą mogli otrzymać, przekraczając 20 stopień karnetu bojowego i tak, teraz w tle widzicie tą grafikę, o której wam chwilę temu mówiłem i jest to te zdjęcie, które przedstawia fragment karnetu bojowego.
Na samym zdjęciu są przedstawione przedmioty, które tak naprawdę do tej pory wszyscy znaliśmy i jest to skin jaszczura z graffiti i wycieków, do tego mamy tam lotnię z najnowszego zwiastunu wraz z kilofem i jest tam dodatkowo nowa emotka rzucona, która znajduje się zaraz obok tego kilofa. No i tutaj jeszcze chciałbym na chwilkę wrócić do poprzedniego zwiastunu, tego pierwszego z Twittera Fortnite'a, to jak coś to ten jaszczur tutaj to ten sam jaszczur z tego zdjęcia tutaj, tylko że ten ze zwiastunu jest jego inną dodatkową wersją z karnetu bojowego. Tak więc spokojnie, bo wiem, że na pewno pojawiłyby się pytania, a ten ze zwiastunu wyglądał o niebo lepiej niż ten w karnecie bojowym, a co ciekawe to te same skiny i to są jedyne informacje z najnowszych zwiastunów, jakie dostaliśmy dnia 7 marca. No i tutaj jeszcze taki mały przerywnik w trakcie filmu, ponieważ jak się okazuje dokładnie wczoraj o godzinie 18, 2 godziny po wprowadzeniu tego pierwszego zwiastunu, w internecie pojawił się dokładnie drugi taki zwiastun. Tym razem jednak dowiedzieliśmy się o drugim skinie z karnetu bojowego, tak jak dowiedzieliśmy się o tym pierwszym skinie, czyli poznaliśmy zdjęcie, które przedstawia samego skina na takim jakby gifie, do tego poznaliśmy jeszcze dodatkowe przedmioty od tego skina i wszystko macie widoczne teraz w tle. Kolejne zwiastuny, jakie będą pojawiały się w internecie, prawdopodobnie znów będą przedstawiały nam nowe skiny z karnetu bojowego i ich pozostałe przedmioty i o tym na pewno poinformuję was na samym początku tego filmu, jeżeli coś pojawiło się do dzisiaj godziny dokładnie 16:35. Tak jak wam właśnie mówiłem dosłownie chwilę temu, w dniu dzisiejszym o godzinie 16 na pewno pojawiły się kolejne jego zwiastuny i co ciekawe, wydaje mi się nawet, co te zwiastuny mogą nam przedstawiać i stawiam, że będzie to zapowiedź kolejnego skina karnetu bojowego. Teraz jak widzieliście, gracze otrzymali pełen zwiastun jednego skina karnetu bojowego i została przedstawiona sama skórka z dodatkową edycją stylu, jego dodatkowe przedmioty, czyli kilof oraz lotnia i kolejny zwiastun, ten co będzie dzisiaj, też taki może być. Jednakże nie mogę wam tego zagwarantować i wszystko, co pojawi się w jego temacie, będziecie mieć przedstawione na bieżąco na samym początku tego filmu i końcówkę tego filmu postanowiłem, że poświęcę na przedstawienie wam zmian w temacie fabuły. A dokładniej wczoraj o godzinie 9 rano brama szczelina została zniszczona i w grze na niebie pojawiła się wielka szczelina, która, tak jak wam właśnie wspominałem ostatnio, będzie się powiększała aż do zakończenia obecnego nam sezonu pierwszego. W tym sezonie mocno podkreślam, że już nic więcej się nie wydarzy w jej temacie i w grze nie będzie żadnego wielkiego wydarzenia na żywo i mówiłem wam to od samego początku sezonu, a to co się stało wczoraj to ostatnia taka fabularna zmiana, jaka pojawiła się w tym oto sezonie. Kolejne zmiany będą pojawiały się dopiero w nowym sezonie drugim, bo nowy sezon będzie miał już event na żywo na sam koniec, a jego fabułę dopiero poznamy, a na ten moment teraz wszystkie informacje z nowych zwiastunów zapowiadają się naprawdę mega i to mega kozacko. Już jutro na kanale pojawi się ogólne podsumowanie informacji o sezonie drugim, więc wyczekujcie tego filmu, bo będzie tam ogrom ciekawych informacji i dodam tutaj, że będą tam też te nowe zwiastuny, tak więc wyczekujcie tam tego filmu, bo informacji tych nie możecie przegapić, jeżeli interesujecie się nowym sezonem, który ogólnie trafi do gry. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie 19, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich informacjach w temacie nowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym i na ile według waszego uznania zapowiada się nowy sezon, patrząc tylko na wszystkie dotychczasowe wycieki, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 19. Yo!